Andrzej Niewulis. Andrzej, długo kibice musieli czekać na twój powrót. Od 14 kwietnia 2019 roku, jak wyliczył przegląd kibica, skarb kibica. Dzisiaj powrót na boisko, pierwszy mecz sparingowy, ale mecz, zwycięska bramka. Duży kamień z serca spadł.
Znaczy nie powiedziałbym, że może kamień z serca, po prostu ja się cieszę z tego, że wróciłem do zdrowia. Znaczy do tego zdrowia można powiedzieć, że już wróciłem troszkę wcześniej, ale wiadomo, po takiej przerwie tutaj bardzo mądrze mnie wprowadzano i wprowadzano tak naprawdę i dobry moment ten udało się jakby wybrać i teraz jestem już jakby przekonany w 100%, że jestem gotowy do gry.
Podkreślałeś, że porozmawiamy dopiero po tym, jak zagrasz pierwszy mecz. Jak ci się dzisiaj grało?
Szczerze, jeśli chodzi o jak na taką przerwę, to naprawdę dobrze. Najważniejsze, że nie brakowało mi tego zdrowia, dałem radę, także nic nie boli, dla mnie to jest jakby najważniejsze. A to, że wygraliśmy jeszcze dodatkowo z moim udziałem, no to już w ogóle jest no, dla mnie coś niesamowitego.
Kibice pisali w komentarzach, że tak właśnie wygląda Andrzej Niewulis w ekstraklasowej koszulce. Czekali na ten widok. Ty też długo czekałeś na to, żeby w tej ekstraklasie w barwach Rakowa, znaczy jeszcze nie zagrałeś, <laughs> ale zagrasz, ale też długo czekałeś chyba, żeby tę koszulkę właśnie nową Rakowa, tą ekstraklasową koszulkę założyć.
No tak, ja jakby to swoją pracę krok po kroku każdego dnia wykonuję, wykonywałem i oczywiście też nie mogę doczekać się występu swojego w Ekstraklasie. Cóż, jestem bardzo zadowolony, a tutaj, że na mnie tak czeka tak wielu ludzi, to z każdej strony to czuję, bo wiem, jak kibice na mnie czekają, chłopacy z drużyny tutaj zawsze mnie tu podpytują, zawsze są ciekawi. No po prostu z każdej strony to odczuwam, więc mi jest bardzo miło.
Powiedz, długa to była przerwa, tak jak już wspomniałam wcześniej, od kwietnia. Były takie trudne momenty w tym czasie, jakieś takie chwile, kiedy zastanawiałeś się, ile jeszcze, momenty frustracji?
No skłamałbym, gdybym powiedział, że tak nie było, bo dla mnie najtrudniejszy był początek po zabiegu. Ten pierwszy miesiąc, no nie było łatwo. I później ten okres, gdzie wydawało mi się, że już jestem gotowy, no ale jeszcze tak naprawdę nie było. Ale tutaj mówię, no Nie mogę tego nie wspomnieć i podziękowań dla całego w ogóle sztabu, bo trener był tu bardzo cierpliwy, nie naciskał mnie. Fizjoterapeuci no, codziennie bardzo dużo pracy ze mną. Mam nadzieję, że nie byłem bardzo uciążliwy dla nich. Tutaj trener Michał Garnyc, no to bardzo dużo ze mną treningów motorycznych. No tutaj wprowadzał mnie tak naprawdę od samego początku, także nie chciałbym tu nikogo pominąć, ale naprawdę bardzo wszyscy mi tu pomagali. Nie byłem z tym sam.
Powiedz, bo jestem przekonana, że miałeś ogromne wsparcie ze strony rodziny, ze strony tutaj wspomnianych przez ciebie ludzi z klubu. A czy dało się odczuć też wsparcie kibiców? Czy na przykład, nie wiem, jak wychodziłeś choćby do sklepu, pojawiały się te słowa wsparcia i pytania o to, kiedy wrócisz?
No tak, właśnie wspomniałaś tu o tej rodzinie i tak <laughs> troszkę mi to wypadło, ale rzeczywiście tutaj ja mam dużą rodzinę i każdy tutaj mnie wspiera. Wiadomo też, żona bardzo tutaj mnie wspiera. Jeśli chodzi o kibiców, tak, bardzo często się to zdarzało i byłem zaskoczony, że tak naprawdę jestem taki rozpoznawalny w Częstochowie, bo wcześniej jak po prostu występowałem, to nie zawsze gdzieś tam te osoby jakoś reagowały, ale jak mnie brakowało, to może skłamałbym, że każdego dnia, ale bardzo często mnie właśnie podpytywali, kiedy wrócę i no to było bardzo przyjemne, aczkolwiek jak już się słucha tego bardzo długo, to tak trochę to napięcie narastało i dlatego starałem się po prostu robić swoją pracę każdego dnia.
No dobra, dzisiaj wróciłeś na boisko, na co długo czekałeś. No i ten występ zakończył się bramką. Jaka była taka pierwsza myśl po zdobyciu tej bramki?
No szczerze mi się płakać chciało, ale powstrzymałem się. Byłem bardzo szczęśliwy. Jakby to było takie można powiedzieć uczucie, gdzie ta cała moja praca, wszystkich wokoło, ale oczywiście moja praca, każdy gdzieś tam te trudne momenty, wiedziałem, że to się opłaciło i no, byłem niesamowicie szczęśliwy.
Kończymy prawie już zgrupowanie na Cyprze. Tak naprawdę jeszcze tydzień dzieli nas, kolejny tydzień oczywiście dzieli nas od powrotu na ligowe boiska. Jakie ty masz w swojej głowie cele na nadchodzącą rundę? Czy od razu jesteś tak pewny siebie, że myślisz już o miejscu w wyjściowym składzie, czy raczej kroczek po kroczku?
No tak jak mówiłem wcześniej, nie skupiałem się gdzieś tam, żeby już najważniejszy już pierwszy mecz gdzieś tam z Lechem czy kolejne. Najpierw chciałem właśnie tutaj postawić pierwszy krok, jeśli chodzi o sparring.
A dalej na pewno będę walczył mocno o wyjściowy skład. Zawsze tak robiłem i zawsze tak będę robił i po prostu tutaj jakby trener będzie decydował, będzie widział na pewno, w jakiej jestem dyspozycji i na pewno w dobrym momencie wejdę do tego składu.
To zadam jeszcze jedno pytanie. Ostatnie, opaska kapitańska. Tę opaskę przejął na czas twojej absencji Tomasz Petrasek. Teraz, kiedy wracasz już do dyspozycji, czy rozmawialiście może już z radą drużyny, z trenerem, z całą drużyną o tym, czy ta opaska wraca na twoje ramię, czy to jeszcze dopiero przed wami?
Znaczy to jest podobna sytuacja, jak był Rafał Figiel wcześniej i ja pod jego jakby absencją miałem tą opaskę i gdy wrócił, to tak naprawdę byliśmy obaj, można powiedzieć, kapitanami i tak samo jest, myślę, w tej sytuacji. Tu będzie zależne, powiedzmy, od spotkania, jak to będzie wyglądało. Oczywiście ze sobą gdzieś tam rozmawiamy, czy z Tomkiem, także tutaj mamy wszystko uzgodnione, tutaj wszystko jest na swoim miejscu.
Dziękuję i życzę powodzenia.
Dziękuję, pozdrawiam.
No i zdrowia.
Tak jest, dziękuję.
Dzięki.